A nad czym tu się zastanawiać? Jak, przemyślałeś sprawę?
Obejrzyj moje to.
Sam nie wiem. A nad czym tu się zastanawiać? Iorweth to nie byle krzykacz.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Jestem gotów zdjąć klątwę, mam wszystkie artefakty.
Do dzieła, Wiedźminie.
Będę potrzebował twojej pomocy. Muszę jakoś znaleźć właściwe duchy.
Same cię odnajdą. Przyciągnie je aura artefaktów. Pozwól im myśleć, mówić i działać. Wtedy będziesz wiedział, co robić. A, Geralt, tam jest jeszcze coś. Skanowałam pole bitwy i natknęłam się na ducha domokrążcy. Jest inny niż pozostałe. Zmienił się.
Draug. Spodziewałem się.
Powodzenia, Wiedźminie.
Co to jest? W zielonym kubraczku wśród zielonych krzaczków. Tylko bez żadnych sztuczek. Ludzie są jednak dziwni. No mów.
Ciepło.
Ładna ta jesień. Owoce pewnie obrodziły.
Mm, nie nam przyjdzie je zrywać. Wam przyjdzie zrywać wraże łby. I to zaraz. Wyrżnąć te kaedweńskie kundle!
Spokojnie, jeszcze nie pora. Czasami zapominam, o co się bije.
Potężni królowie muszą toczyć wojnę.
He, to niechby się Demawend z Henseltem na ubitej ziemi spotkali i załatwili co trzeba. Mój szwagier pochodzi z Kaedwen. Porządny chłop.
A ja byłem tam kiedyś na targu. Towar sprzedali mi dobry i taniej niż u nas.
Zamknąć się do kurwy nędzy! Każdy Kaedweńczyk to bydle. Wiecie, co zrobią z naszymi kobietami, jak przegramy bitwę.
Zapomnieliście, że przyszli tu rabować, palić i kraść naszą ziemię? Mamy ją oddać? Skurwysyńskie nasienie! Na nich!
Nie! Czekać na sygnał!
Nie ma co zwlekać!
Milczeć! Łucznicy! Podpalać strzały! Cel! Pierwszy wał! Na nich! Zdobyć wraży sztandar!
Chorągiew w rękach wroga! Wystrzelają nas jak kaczki! Trzeba zawiadomić dowódcę! Wpadliśmy w zasadzkę! Bez posiłków nie damy rady!
Ja mam go zawiadomić?
Nie! Księżniczka de Syfilis! Ruszaj, durniu, na co czekasz?
Nie dam rady tam dotrzeć. To moja pierwsza bitwa. Pierwszy raz zabiłem człowieka. Mam krew na rękach.
Chowaj się! Przerwać ostrzał! To jeden z naszych!
Przysyła mnie dowódca Burej Chorągwi, panie. Wpadliśmy w zasadzkę. Nie utrzymamy się.
Podobno twoi zwiadowcy obserwowali pole bitwy, kapitanie.
Tak jest. Musieli wykopać rowy w nocy. Za dnia pole było czyste. Pani Glevissig prowadziła obserwację po zachodzie słońca za pomocą magii.
Każdemu zwiadowcy wymierzyć dziesięć batów, co trzeciego powiesić.
Panie, proszę o wsparcie.
Nie będzie wsparcia.
Musicie wytrwać. A ty, Glevissig, z tobą rozliczę się po bitwie. Król dowie się o twojej niekompetencji.
Bitwy wygrywają lub przegrywają dowódcy, nie czarodziejki. I pamiętaj, ja też złożę raport.
Skończyłem z tobą rozmawiać, guślarko. Czas wygrać bitwę! Panowie, do chorągwi! Idziemy w bój!
Może i skończyłeś ze mną, ale to nie znaczy, że ja skończyłam z tobą. Na dowe Sibek.
Jak możemy ci pomóc, Sabrino?
Moja pozycja na dworze jest zagrożona. Ponadto, jeżeli Vandergrift wygra bitwę, nic nie powstrzyma Henselta przed zagarnięciem górnego Aedirn.
Równowaga sił na północy zostanie zachwiana. Co zamierzasz?
Sprowadzę ogień Melgara na pole bitwy. Zabiję Vandergrifta i osłabię obie strony.
Użycie broni niekonwencjonalnej może zostać surowo ukarane.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Hegemonia Henselta jest sprzeczna z planami Loży. Dobrze, pomożemy ci. Ale pamiętaj, w przypadku niepowodzenia będziesz zdana tylko na siebie.
Jestem gotowa.
I co? Tylko na tyle was stać? Zdychacie szybko jak karaluchy pod butem. Znajdzie się na tym polu Kaedweńczyk, który rozrusza Seltkirka z Gulety.